Na pierwszej sesji nowo wybranej Rady Miejskiej dziewiątej kadencji ślubowanie złożył prezydent Grzegorz Mackiewicz.
Obejmując urząd prezydenta miasta,
Obejmując urząd prezydenta miasta,
uroczyście ślubuję,
uroczyście ślubuję,
że dochowam wierności prawu,
że dochowam wierności prawu,
a powierzony mi urząd
a powierzony mi urząd
sprawować będę tylko dla dobra publicznego
sprawować będę tylko dla dobra publicznego
i pomyślności mieszkańców miasta.
i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż.
To trzecia kadencja urzędującego prezydenta. W wyborach samorządowych siódmego kwietnia wygrał w pierwszej turze, uzyskując poparcie pięćdziesięciu pięciu i dziewięćdziesięciu dwóch setnych procent mieszkańców Pabianic, tym samym pokonując czwórkę swoich rywali.
Prezydent miasta Pabianic to jest symbol. Ale tak naprawdę każdy z was, każdy z was codziennie swoją pracą dokłada cegiełkę do życia tego miasta. Niektórzy, którzy mają duże możliwości finansowe czy organizacyjne, robią wielkie inwestycje i wielkie rzeczy, ale przecież my każdego dnia, codziennie, poprzez dobrze wykonywany swój mandat, który otrzymujemy, poprzez dobrze wykonywaną swoją pracę, poprzez dobrze spełniany swój obowiązek, codziennie dokładamy cegiełkę do tego, by nasze Pabianice były piękne, dobrze się rozwijały i żeby były naszą wspólną dumą. Moi kochani, ja jestem dumny z Pabianic. I wiem, że wy też, każdy z was z osobna, jest dumny z naszego miasta. I jestem przekonany, że tak jak ta poprzednia kadencja była sukcesem nie tylko inwestycyjnym, ale społecznym Pabianic, tak i patrząc na was, na każdego z osobna tutaj, jestem przekonany, że ta rozpoczynająca się dziś również będzie naszym wspólnym sukcesem. I moi drodzy, jestem przekonany, że zrobimy to wspólnie i razem.
W pracy na co dzień z prezydentem Grzegorzem Mackiewiczem będą współpracować jego zastępcy.
Nie będę odkrywczy i nie będzie żadnej sensacji na tej sali. Pierwszym wiceprezydentem miasta Pabianic będzie kobieta, która od dziewięciu, w zasadzie od dziesięciu już lat jest moim najbardziej zaufanym współpracownikiem. Odpowiada w mieście za wszystkie sprawy społeczno-gospodarcze.
I na te następne pięć lat również zamierzam, aby u mojego boku służyła mieszkańcom miasta Pabianic.
To Aleksandra Jarmakowska-Jasiczek, która wedle zwyczaju na rozpoczęcie swojej pracy z rąk prezydenta otrzymała tabliczkę. Dostał ją również drugi zastępca, trzydziestotrzyletni Dawid Zakrzewski, adwokat, absolwent Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Łódzkiego. Zastąpił on Marka Gryglewskiego, który przez ostatnie pięć lat jako wiceprezydent zajmował się między innymi inwestycjami w mieście. Teraz jako radny powiatowy szóstego maja na pierwszej sesji Rady Powiatu został wybrany na jej przewodniczącego.
Chcemy powiedzieć, że tak, mamy bardzo fajnego szefa. On widzi dużo, dużo dobrego we wszystkim, co jest dookoła. On lubi ludzi. On stara się spajać wszystko. On widzi to miasto z dnia na dzień coraz piękniejsze. I nam się razem wszystkim bardzo dobrze pracuje. I myślę wszyscy, że tworzymy taką paczkę przyjaciół. No i że ta przyjaźń pozwoliła nam przebrnąć i być dzisiaj w tym miejscu, w którym jesteśmy. Panie prezydencie, no myślimy, o to tak powinno być, przepraszam. Panie prezydencie, dajemy panu ten ster, żeby nasze miasto płynęło dalej, płynęło równo, mijało wszystkie burze, wszystkie sztormy i żebyśmy za pięć lat byli w kolejnym miejscu, które pan nam wyznaczy, a my będziemy ciężko pracować, żeby znaleźć się w tym miejscu, które pan prezydent nam wskaże.
Na koniec przyszedł czas na gratulacje i życzenia.
Ja jestem przekonany, że nowa kadencja zarówno w mieście, jak i w powiecie dalej pozwoli nam kontynuować tą współpracę, na którą jestem bardzo otwarty i liczę, że czeka nas pięć lat owocnej, wspólnej pracy.
Życzę panu, aby zrealizował pan wszystkie obietnice, które były naszym mieszkańcom przekazane. Aby zrealizował pan wszystkie obietnice, co do których deklarowałem ja swoje poparcie dla pana działań. I życzę, aby zrealizował pan wszystkie obietnice, które sobie wspólnie daliśmy. Panie prezydencie, bardzo serdecznie panu jeszcze raz gratuluję tego wyboru i życzę wszystkiego najlepszego na tej nowej, starej drodze życia ku chwale naszego miasta, no i drodzy państwo, oczywiście ku chwale powiatu.
Słowa gratulacji popłynęły od licznie zgromadzonych zaproszonych gości.
Podczas pierwszego posiedzenia Rady Powiatu nie udało się wyłonić członków zarządu. Wówczas zarządzono przerwę w obradach do środy ósmego maja. Po wznowieniu sesji starosta Arkadiusz Jaksa ponownie zgłosił osoby, z którymi chciałby współpracować w zarządzie.
Na stanowisko wicestarosty pani Gabriela Bene-Błażyńska.
Członkowie zarządu pani Beata Owczarek, pani Dobrosława Cybulska oraz pan Robert Kraska.
Przewodniczący Rady Powiatu Marek Gryglewski dla formalności zapytał zaproponowanych kandydatów, czy wyrażają zgodę. Potwierdziły to trzy panie: Gabriela Wenne-Błażyńska, Beata Owczarek i Dobrosława Cybulska. Ku zaskoczeniu odmówił Robert Kraska.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, w związku z tym, że w tej konfiguracji, którą przedstawił Pan Starosta, nie jest brany pod uwagę nasz koalicjant wyborczy z Trzeciej Drogi, z żalem nie wyrażam zgody.
Po tym oświadczeniu nastąpiła godzinna przerwa. Okazało się, że to zbyt mało czasu na rozstrzygnięcie tematu.
Wobec deklaracji pana radnego Kraski w tej przerwie godzinnej nie udało nam się wyłonić kolejnej osoby i w związku z tym wnioskuję o przerwę do dnia dwudziestego maja.
Wniosek formalny starosty uzyskał poparcie większości radnych. Pierwsza w nowej kadencji sesja Rady Powiatu zostanie wznowiona w trzeciej już odsłonie, jak poinformował przewodniczący Marek Gryglewski, o godzinie trzynastej.
Jakie środki bezpieczeństwa można wprowadzić, aby chronić seniorów na drodze? Jakie zmiany w infrastrukturze drogowej mogą poprawić bezpieczeństwo starszych kierowców i pieszych? Na te i inne pytania związane z bezpieczeństwem seniorów w ruchu drogowym odpowiadali funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji podczas debaty zorganizowanej w Centrum Seniora.
Dbając o bezpieczeństwo konkretnie tej grupy społecznej, zdecydowaliśmy się na temat związany z ruchem drogowym, zwłaszcza z bezpieczeństwem rowerzystów, jak i bezpieczeństwem pieszych.
Problematyka bezpieczeństwa seniorów w ruchu drogowym wymaga ciągłego monitorowania i zaangażowania z uwagi na pojawianie się coraz to nowych zagrożeń. Dlatego niezbędne jest podejmowanie permanentnych działań profilaktycznych adresowanych do grupy społecznej sześćdziesiąt plus oraz ich rodzin poprzez wykorzystanie różnorodnych kanałów komunikacyjnych. Jednym z nich są właśnie tego typu spotkania, których celem jest podniesienie świadomości osób starszych na temat związany z różnymi zagrożeniami w ruchu drogowym, a także diagnozowanie i określenie potrzeb związanych z zagrożeniami wymagającymi podjęcia działań prewencyjnych przez policję bądź inne podmioty odpowiedzialne za utrzymanie szeroko rozumianego bezpieczeństwa i porządku. W oparciu o prezentację omówiono między innymi niebezpieczne zachowania seniorów rowerzystów.
Jazda wzdłuż, przejeżdżanie po przejściu dla pieszych, jazda niewłaściwą częścią drogi, niesygnalizowanie, zmiana pasy ruchu lub kierunku jazdy tutaj, tak? Również bardzo często się to zdarza, no jednak tej rączki tak niechętnie, niechętnie wystawiamy, tak? I nie, nie sygnalizujemy, gdzie chcemy skręcić. Rozmawiamy przez telefon komórkowy, nasz rower nie jest odpowiednio wyposażony i kierujemy rowerem po alkoholu.
Były też porady praktyczne.
Dbajmy o odpowiedni strój, kask, co prawda nie zmniejszy prawdopodobieństwa wypadku, ale zabezpieczy przed skutkami.
Rowerzysta, rowerzysta należy do niechronionych uczestników ruchu drogowego, czyli w konfrontacji z samochodem, no niestety zawsze będziemy poszkodowani. Używajmy kamizelek odblaskowych, nawet w dzień.
Bo jak wiadomo, kamizelki czy opaski odblaskowe zmniejszają ryzyko wypadków i ofiar śmiertelnych w ruchliwych środowiskach, w których występuje ruch kołowy.
Warto pamiętać, że pieszy poruszający się po drodze po zmroku bez elementów odblaskowych widoczny jest w światłach samochodu z odległości około dwudziestu metrów. Jeśli nosi jasne ubranie, dystans ten wydłuża się do około trzydziestu metrów. Samochód poruszający się z prędkością około dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę tylko w ciągu jednej sekundy pokonuje aż dwadzieścia pięć metrów. Nie daje zatem kierowcy szans na prawidłowe i bezpieczne wykonanie manewru. Jeśli jednak pieszy nosi elementy odblaskowe w myśl zasady widzieć i być widocznym, dystans, w którym zostanie zobaczony, wydłuża się od stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu metrów. Jest to zatem od pięciu do dziesięciu razy szybciej. Daje zatem kierowcy możliwość na prawidłowe, bezpieczne hamowanie, wykonywanie manewrów.
Funkcjonariusze starszy sierżant Marta Bączyk, profilaktyk społeczny oraz aspirant Michał Łyszkowski, specjalista z Wydziału Ruchu Drogowego, omówili również zasady ruchu drogowego, wskazali konkretne przepisy obowiązujące pieszych i rowerzystów, wyjaśnili, na czym polega szczególna ostrożność. Ponadto wytłumaczyli, jak bezpiecznie poruszać się po chodniku i przejściu dla pieszych, na czym polega pierwszeństwo na pasach czy na ścieżkach rowerowych oraz jakich sytuacji unikać, aby nie stać się ofiarą kolizji lub wypadku.
Okazało się, że nowa infrastruktura drogowa znajdująca się w Pabianicach budzi duże zainteresowanie, jak również dużą niepewność ze strony seniorów, którzy nie do końca wiedzieli, jak zachować się na poszczególnych fragmentach danych ulic.
Można powiedzieć, że seniorzy w obecnych czasach stanowią coraz to większą grupę społeczną, która może padać ofiarą zdarzeń drogowych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku byli to zarówno piesi, jak i rowerzyści.
Seniorzy jako poszkodowani w zdarzeniach drogowych, piesi było sześć takich zdarzeń, z czego było dwóch zabitych i czterech rannych, a jako rowerzyści było sześć zdarzeń drogowych i sześć osób było.
Debata wywołała ożywioną dyskusję wśród seniorów.
Dopytywali o różne sytuacje właśnie w ruchu drogowym, sytuacje, z którymi niekiedy też osobiście mieli okazję się spotkać. Zwłaszcza o wkraczanie na, pytali o wkraczanie, przekraczanie jezdni na przejściach dla pieszych, jak również poza tymi przejściami. Dopytywali o jazdę na ścieżkach rowerowych, o przejazdy rowerowe.
Tego typu debaty czy spotkania z seniorami w różnych miejscach pabianicka policja organizuje cyklicznie.
Są niezwykle potrzebne, gdyż do tej grupy społecznej nie mamy możliwości dotrzeć w taki sam sposób jak do osób młodych, gdzie staramy się też komunikować z nimi poprzez różnego rodzaju portale społecznościowe. Pabianicka Komenda Policji ma Facebook, na którym umieszczamy nie tylko artykuły o treści kryminalnej, ale także profilaktyczne, mające na celu zapobieganie zdarzeniom właśnie kryminogennym. Do, który, do tych treści nie, nie często docierają seniorzy, którzy jednak wolą też takie spotkania osobiste.
Na koniec mundurowi rozdali seniorom opaski odblaskowe zwiększające ich widoczność na drodze. Kolejne spotkanie dla osób w wieku senioralnym, tym razem zorganizowane wspólnie przez Straż Miejską i Komendę Policji, odbędzie się w piątek siedemnastego maja o godzinie piętnastej w Miejskim Ośrodku Kultury. Tematy, jakie będą poruszane, to bezpieczeństwo w domu, kradzież danych osobowych typu login czy hasło oraz metody oszukiwania, między innymi na wnuczka i na policjanta.
W sobotę jedenastego maja, o czym już mówiliśmy, odbędzie się drugie z cyklu bezpłatnych szkoleniowych zajęć pod nazwą Żeglarskie Soboty w Lewitynie, ale to tylko jeden z punktów dwudniowego pikniku żeglarskiego, jaki organizuje w sobotę i niedzielę Retmanat Drużyn Wodnych Hufca Z H P Pabianice z okazji sześćdziesięciolecia harcerskiego ruchu wodnego w naszym mieście. Piknik rozpocznie się o godzinie dwunastej i jak zapewniają pabianiccy harcerze, żeglarze, na wszystkich, którzy pojawią się w Lewitynie, będzie czekała moc atrakcji. Oprócz całodziennej możliwości nauki żeglowania na optymistach zaprosimy Was również w fascynujący świat żeglarskich przygód podczas żeglarskiego rajdu dla dzieci z animacjami. Zachęcają organizatorzy na swoim facebookowym fanpage'u Retmanat Z H P Pabianice Szkutnia Żeglarska. O czternastej trzydzieści rozpocznie się harcerski występ szantowy, a o piętnastej, jak zapewniają wodniacy, zafundują sporą dawkę adrenaliny podczas pozoracji morskiej akcji ratunkowej z wykorzystaniem pirotechniki. Przez cały czas trwania sobotniej części pikniku przed budynkiem szkutni będzie można oglądać wystawę historyczną związaną z sześćdziesięcioleciem funkcjonowania Retmanatu w Pabianicach. Partnerami wydarzenia są ZWIK, który zapewni nawodnienie organizmu, oraz strażacy z O S P Pabianice, którzy zaprezentują sprzęt ratowniczy. Niedzielna część pikniku to jubileuszowe regaty sześćdziesięciolecia Retmanatu, w których wystartować będą mogły zarówno dzieci, jak i dorośli w specjalnie stworzonej do tego celu klasie Open. Wspaniałe nagrody już czekają na uczestników i zwycięzców. W najbliższy weekend jedenastego dwunastego maja Lewityn będzie pełen białych żagli i roześmianych twarzy, zapewniają wodniacy z pabianickiego hufca Z H P. Mistrzostwo powiatu w trójkach koszykarskich w Igrzyskach Dzieci wywalczyły w kategorii dziewcząt koszykarki Szkoły Podstawowej numer szesnaście, a w grupie chłopców koszykarze Szkoły Podstawowej numer jeden. Obie drużyny awansowały do półfinału wojewódzkiego. Te zawody odbyły się w miniony czwartek w hali koszykówki Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Na placu boju zarówno w kategorii dziewcząt, jak i chłopców stawiły się po dwie reprezentacje.
W rywalizacji dziewcząt mistrzynie powiatu pabianickiego z szesnastki o awans do finału wojewódzkiego walczyły z reprezentantkami szkoły podstawowej numer jeden w Aleksandrowie Łódzkim, mistrzyniami powiatu zgierskiego. Tego pojedynku pabianiczankom nie udało się wygrać. Skuteczniejsze były aleksandrowianki, zwyciężając w tym meczu pięć do dwóch. Pewnym usprawiedliwieniem tej porażki może być brak podstawowej zawodniczki zespołu Igi Rozwandowicz, która wraz z drużyną Basket Forever Ksawerów wyjechała na półfinał Młodzieżowych Mistrzostw Polski U trzynaście. Losy mistrzyń powiatu pabianickiego podzielili też niestety koszykarze szkoły podstawowej numer jeden, którzy o awans do finału wojewódzkiego walczyli z rywalami ze szkoły podstawowej numer dwa z Ozorkowa. Na początku meczu pabianiczanie osiągnęli dwupunktową przewagę nad mistrzami powiatu zgierskiego, ale rywale szybko odrobili tę stratę. Mecz był zacięty, a walka kosz za kosz. Lepsi o to jedno trafienie byli ozorkowianie, którzy zwyciężyli dziewięć osiem i awansowali do finału wojewódzkiego trójek koszykarskich Igrzysk Dzieci.